Witam Was wszystkich bardzo serdecznie tym liturgicznym pozdrowieniem na mszy świętej i na modlitwie, która po tej mszy świętej się odbędzie, modlitwie, której chcemy wołać do Boga, by uzdrawiał chorych, którzy są wśród nas, by uzdrawiał chorych, też za których przyszliśmy się tutaj pomodlić. I mam w sercu właśnie wielką taką radość, wielką ufność i pewność, że dzisiaj doświadczymy wielu cudów, wielu cudów. Ta pieśń na wejście, którą przed chwilą śpiewaliśmy, ona, ilekroć ją śpiewamy, zawsze przypomina mi o słowach Jezusa z jedenastego rozdziału Ewangelii Marka, że jeśli będziemy mieli w sercu wiarę, jak ziarnko gorczycy, i z tą wiarą w sercu powiemy górze, przesuń się, to będzie nam posłuszna. Taki jest Jezus, który ma moc przenosić góry. Taki jest Jezus, który ma moc uwalniać od chorób, uwalniać też od wszelkich kajdan nałogów, który ma moc uzdrowić zranione serca. I chcę was też zachęcić, byśmy dzisiaj z taką wielką też ufnością przyszli do Jezusa, bo On w czasie każdej Eucharystii, On nam szczególnie usługuje. Ten potężny, wszechmocny Bóg przychodzi do nas tak pokornie, jako kawałek chleba. Dziś usłyszymy o tym w Ewangelii, że ten, kto chce być największy, niech stanie się sługą i niewolnikiem wszystkich. I Jezus dał tego przykład. On stał się sługą i dzisiaj chce nam usługiwać. Jakub i Jan, synowie Zebedeusza, podeszli do Jezusa i rzekli: Nauczycielu, pragniemy, żebyś nam uczynił to, o co Cię poprosimy. On ich zapytał: Co chcecie, żebym wam uczynił? Rzekli mu: Daj nam, żebyśmy w Twojej chwale siedzieli jeden po prawej, a drugi po lewej Twej stronie. Jezus im odparł: Nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić, albo przyjąć chrzest, który ja, którym ja mam być ochrzczony? Odpowiedzieli mu: Możemy. Lecz Jezus rzekł do nich: Kielich, który ja mam pić, wprawdzie pić będziecie, i chrzest, który ja mam przyjąć, wy również przyjmiecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej lub lewej, ale dostanie się ono tym, dla których zostało przygotowane. Gdy usłyszało to dziesięciu pozostałych, poczęli oburzać się na Jakuba i Jana. A Jezus przywołał ich do siebie i rzekł do nich: Wiecie, że ci, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę.
Nie tak będzie między wami. Lecz kto by między wami chciał się stać wielkim, niech będzie sługą waszym. Aby kto chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani, kiedy słuchamy tej historii o tym, jak to z taką zuchwałą wręcz prośbą Jakub i Jan przyszli do Jezusa, jest taka pokusa, czy jest to, albo taka możliwość, żeby zająć się analizą postawy Jakuba i Jana i na tym się skoncentrować. Ja chciałbym was zaprosić do czegoś innego, siostry i bracia. Ja chciałbym was zaprosić, żebyśmy zobaczyli przede wszystkim w tej Ewangelii i też jakby w szerszym spektrum, żebyśmy zobaczyli raz jeszcze mądrość, cierpliwość i miłość Jezusa. Chcę wam pokazać dzisiaj przez to słowo, jak dobry, jak dobry, jak cierpliwy jest Jezus. Jan i Jakub nam w tym pomogą. I ta Ewangelia właśnie, myślę, niech nas też do tego zaprowadzi. Słuchajcie, to nie jest pierwszy raz, kiedy Jezus w zapisie Ewangelii Marka, kiedy Jezus naucza o tym, że ten, kto chce być największym, ma służyć. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedy była pierwsza taka historia. Ktoś pamięta? W niedzielnych rozważaniach słuchaliśmy jej kilka tygodni temu. To jest zapisane w ósmym i w dziewiątym rozdziale Ewangelii Marka. W ósmym jest opisane ważne wydarzenie pod Cezareą Filipową. Jezus pyta się, za kogo mnie uważacie? Oni odpowiadają, jedni za Eliasza, drudzy za Jana Chrzciciela, a wy? Wtedy Szymon odpowiada, ty jesteś Mesjasz. I Jezus, tu akurat już w zapisie Mateusza, daje Szymonowi tą obietnicę, mówiąc, dobra, Szymon, zmieniamy imię, będziesz się nazywał Kefas, czyli skała, tobie dam klucze, na tej skale zbuduję mój kościół, bramy piekielnego nie przemogą. Pamiętacie tę sytuację? Pamiętacie. I teraz co się działo, kiedy wracali spod Cezarei Filipowej? W drodze posprzeczali się, kto z nich jest największy. Nie, to już o tym rozważaliśmy, nie? Że szli po drodze i ty, a dlaczego Szymona wybrał? Ty, ty jesteś lepszy, ciebie powinien wybrać. No pewnie, że mnie powinien wybrać, no Szymon się nie nadaje, nie? Da, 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 da. I się zaczęło gadanie we wspólnocie. Dlaczego on, dlaczego nie ja? Dopóki nie było lidera, był spokój, Jezus wybrał lidera i się zaczęło.
I zobaczcie, już wtedy Jezus wtedy wziął, postawił dziecko, mówi, zobaczcie, macie przyjąć Królestwo Boże z ufnością dziecka. Już wtedy ich nauczał. Kto chce być pierwszym, niech będzie ostatnim i sługą. No i znowu jakaś taka sytuacja. No nie dotarło za pierwszym razem. I to jeszcze kto to mówi? Jakub i Jan, najbliżsi. Nie, żeby jakiś tam świeży uczeń, nie? Świeżo dopiero do Jezusa przystał, jeszcze nie rozumie, o co chodzi, a to, a to oni. Kochani, Jakub i Jan nie dość, że byli od początku z Jezusem, to jeszcze byli właśnie w tym gronie szczególnie wybranych. Wokół Jezusa gromadziły się tysiące, ale nieliczni tylko zostawali uczniami Jezusa. Mówili o Jezusie, że On jest ich rabbi, On jest ich mistrz i nauczyciel, a Jezus ich nazywał uczniami i traktował ich specjalnie. Wiele razy Ewangelia mówi, że na osobności wyjaśniał wszystko swoim uczniom. Ilu było uczniów? Nie wiemy. Płynna była ta liczba. W dwóch miejscach w Nowym Testamencie mamy podane liczby. W Dziejach Apostolskich, kiedy się modlą w wieczerniku przed zesłaniem Ducha Świętego, sto dwadzieścia osób. I kiedy Jezus wysyła uczniów, mamy rozesłanie uczniów w Ewangelii Łukasza, siedemdziesięciu dwóch. Więc może między siedemdziesiąt dwa a sto dwadzieścia. Może też i mniej. Przecież w Kafarnaum, kiedy Jezus mówił, że mają zjeść Jego ciało, no to wielu uczniów odeszło. Nie? Więc ta liczba była bardzo płynna, ale z tego grona uczniów, których już Jezus traktował w sposób wybrany, bo na osobności im wyjaśniał, pewnego dnia wybrał dwunastu, których nazwał wysłannikami. Apostolos, wysłannik. Zobaczcie, tak żebyśmy to też załapali, to już nie było tylko grono uczniów w sensie relacja nauczyciel-mistrz. Jezus powołał rodzinę. Prosty przykład, myślę, że szybko załapiemy. Z kim spożywasz kolację wigilijną? Na różne obiady i różne uroczystości zapraszasz różnych ludzi, ale Wigilię z kim spożywasz? Z rodziną. Z kim Jezus spożywał Paschę? Nie z siedemdziesięcioma dwoma. Z rodziną, z dwunastką. To już były takie relacje. I oto z tej dwunastki Jezus wybiera szczególnie i do, do, dopuszcza do siebie, do swoich największych tajemnic, zaprasza trzech: Piotra, Jakuba i Jana. Mamy to pisane u wszystkich ewangelistów, ale szczególnie u Marka też to widać. W piątym rozdziale chociażby wskrzeszenie córeczki Jaira. Przychodzą pod dom Jaira, a ogłaszają: Jezus, spóźniłeś się, córeczka, dziewczynka już zmarła. Kiedy Jezus mówi, dziewczynka nie umarła, tylko śpi. Nie? To go wyśmiewają, wtedy Jezus mówi, dobra, wszyscy wątpiący za drzwi, zostają tylko ci, co mają wiarę. Bierze ze sobą mamę, tatę i kogo? Piotra, Jakuba i Jana. Tylko tych trzech.
Zobaczcie to, także zatrzymajmy się chwilę przy tym wskrzeszeniu córeczki. Jak oni się musieli też poczuć jakby dowartościowani. Przecież cała dwunastka przyszła pod dom Jaira, ale do środka tylko tych trzech. No i potem wychodzą, ej, Janek, jak było? Jak, jak tam było, nie? A on mówi, Wie, wiecie co, chłopaki, no pierwszy raz coś takiego widziałem, no leży martwe dziecko, no zimna już wystygła, nie oddychnął, leży, leżą zwłoki dziewczynki. I nagle Jezus ją bierze za rękę, a dziewczynka <gasps> zaczyna oddychać, otwiera oczy. Mówi, Jakub, ja jestem w szoku. Janek, ja też, nie? Ale wiecie, jak, jak oni to innym, no musieli to innym opowiadać. Ja przepraszam, że tak troszeczkę was y, wprowadzam w taki klimat trochę taki może serialowy, ale wczujmy się w ich sytuację. No gdybyś ty był w gronie niewielkiej liczby osób i przy tobie dziecko by zaczęło żyć, które było martwe, no nie opowiadałbyś innym? To byśmy opowiadali jak najęci, nie? Że byłem przy czymś takim, że dziecko zaczęło żyć. Więc zobaczcie, już tamta sytuacja była szczególnym wyróżnieniem dla Piotra, Jakuba i Jana. I teraz przechodząc do dzisiejszej Ewangelii, to jest fragment dziesiątego rozdziału Marka. W ósmym była Cezarea Filipowa, w dziewiątym tam opisane, jak tam się posprzeczali, czy jeszcze w końcówce ósmego. Coś się ważnego jeszcze wydarzyło po drodze. Oni są już w drodze do Jerozolimy. Początek dziewiątego rozdziału. Co tam jest na początku dziewiątego rozdziału Marka? Jezus udał się na górę wysoką osobno. Góra Tabor. Kogo zabrał ze sobą? Piotra, Jakuba i Jana. Zobaczcie, znowu tych trzech. Wiecie, ta trójka dostąpiła naprawdę jako jedyni wtedy, w tamtym czasie, niewiarygodnego zaszczytu, bo nagle wobec nich Jezus się odmienił, jego szaty zaczęły lśnić jak śnieg, jego twarz zaczęła jaśnieć jak słońce, usłyszeli głos z nieba mówiący, to jest mój syn umiłowany. Ja, nie, ja się nie dziwię, że tam Piotr coś tam bełkotał o trzech namiotach, bo sam byłbym w ciężkim szoku, gdyby przy mnie Jezus się tak przemienił. Gdybym nie mógł spojrzeć w jego twarz, bo byłby taki blask. I teraz zobaczcie, schodzą z góry Tabor i znowu chłopaki się pytają, jak było, jak było? O, nie pytajcie, co myśmy widzieli. Nie? No poczuli się dowartościowani, wyróżnieni? No poczuli się. Słuchajcie, i być może dlatego, tu mamy dziesiąty rozdział, czyli kilka dni, może kilka tygodni później, Jakub i Jan właśnie przekroczyli tę cienką granicę, bo czym innym jest być dowartościowanym i znać swoją wartość, a czym innym jest zacząć się wywyższać, zacząć być zbyt pewnym siebie. I wiecie, ta, nic dziwnego, że ta prośba, yy, która oczywiście wydało się, o co prosili Jezusa, że ta prośba oburzyła pozostałych dziesięciu, no bo ta prośba jest, mówiąc łagodnie, żenująca.
Że nagle tak się poczuli już wyróżnieni, że Jezu, to ustalmy już teraz, że jak już będziemy tam w Twojej chwale, no skoro tutaj na ziemi jesteśmy tak blisko, to tam w niebie też tak blisko, nie? Po lewej, po prawej. Da radę? Jezu? Przyklepane? Jest deal? Jest umowa? Jezus, myślę, że Jezus się wtedy bardzo zasmucił. Kiedy mówi do nich, nie wiecie, o co prosicie. Możemy tylko się domyślać, jak bardzo zasmuciło to serce Jezusa. I teraz, dlaczego chcę, dlaczego wam powiedziałem, że chcę, żebyśmy popatrzyli na to, co Jezus robi w takim szerszym spektrum? Bo y, też taki przykład z naszych, z naszych tutaj realiów. Słuchajcie, wyobraźmy sobie sytuację, jest ktoś, kto prowadzi firmę, ma już wielu pracowników, potrzebuje dobrych współpracowników, takich najbliższych, wybiera sobie trójkę y, najbardziej zaufanych, na których może polegać. Mówi, wy tutaj będziecie moją podporą, będziecie moimi następcami. Trójka, która jest taką moją prawą ręką. Silny zespół trzech, którym ufam i razem to, to wszystko prowadzimy. Albo trener, który buduje jakąś drużynę i różnych zawodników wymienia, ale ma taką trójkę pewnych, nie, trzy czarne konie, na was zawsze mogę polegać. No i teraz, jeżeli taki szef w pracy, w firmie zawiedzie się na którymś z tych trzech, albo na dwóch z tych trzech się zawiedzie, albo trener zawiedzie się na tych swoich czarnych koniach, dwa, dwóch z nich go zawiodło. Jaki jest normalny, naturalny wręcz krok? Zmieniamy skład. No skoro nie mogę na was polegać, no to zmieniamy skład. Kiedy popatrzymy kilka rozdziałów dalej, kiedy spożyli ostatnią wieczerzę i poszli do ogrodu oliwnego, poszli całą jedenastką, bo Judasz już, już się zmył. Jezus mówi, zostańcie tutaj, ja pójdę tam się sam pomodlić, ale za chwilę zmienił decyzję i mówi, chodźcie. Trzem z nich pozwolił zobaczyć, jak będzie wyglądała jego modlitwa. Kogo zabrał ze sobą w ogrodzie oliwnym? Piotra, Jakuba i Jana. Wiecie, to ten krok Jezusa pokazuje, jak bardzo pozwala On być blisko z Nim. Bo Jezus wtedy pokazał całą swoją, cały swój lęk. Oni tam w ogrodzie oliwnym nie zobaczyli mocarza, który przenosi góry. Oni, tych trzech, Piotrek, Jakub i Jan, zobaczyli Jezusa, który płacze i woła: Abba, tatusiu, boję się. Oddal ode mnie ten kielich. Boję się, tato. Zobaczyli Jezusa, który drży i tak się boi, że aż mu krwawy pot wystąpił na czoło. Jezus pozwolił, żeby oni to oglądali. Piotr, Jakub i Jan. Wiecie, czemu o tym wspominam? Bo mimo tego, że tutaj Jezus się na nich zawiódł, to Jezus nie zmienił składu swojej pierwszej trójki.
Jezus nie zmienił składu pierwszej trójki. I kiedy o tym myślę, to widzę w tym wielką dobrą nowinę dla mnie i dla ciebie. Bo i mnie, i ciebie Jezus zaprasza, żebym był tak blisko z Nim. Bo Jezus nieustannie, każdego dnia, kiedy się z Nim spotykam na modlitwie, On chce mi odsłaniać swoje serce, swoje plany, swoje tajemnice. I wiecie, nie wiem jak ty, ale ja wiele razy rozczarowałem Jezusa. Ja wiele razy Go zawiodłem. A On nie zmienia swojego składu. I tak samo ty, jeżeli zawiodłeś Jezusa, mam dla ciebie dobrą wiadomość. Jezus nie zmienia swojego składu. Wezwał też ciebie, żebyś się do Niego zbliżył, żebyś został Jego uczniem, a potem żebyś został Jego wysłannikiem i Jego najbliższym. Jezus chce, byśmy byli tak blisko z Nim i On ze mnie ani z ciebie nie rezygnuje. I to jest piękne, że Jezus nie zmienia swojego składu. I tak bardzo ciągle ufa, że dam radę i że ty też dasz radę. I to, to wam przede wszystkim dzisiaj chcę zostawić, żebyśmy tak na Jezusa patrzyli, który On nas wybrał, On nas wezwał, On nas też tu dzisiaj zaprosił. I nie tylko nam mówi po raz kolejny, że jeśli chcemy Go naśladować, mamy służyć. On nam dzisiaj pokazuje na coś więcej. Mówi, Syn Człowieczy przyszedł, żeby służyć i dodaje, i dać swoje życie jako okup. To dlatego dzisiaj w pierwszym czytaniu słyszeliśmy fragment z Izajasza, pięćdziesiątego trzeciego rozdziału, fragment proroctwa o jego męce. Spodobało się Panu zmiażdżyć swojego sługę cierpieniem. Dziś w tym słowie ukazuje nam się Jezus, który oddaje życie za mnie i za ciebie, płaci okup, żeby z niewoli wykupić ciebie i mnie. I to, co dla nas niech będzie taką wielką zachętą, yy, też w modlitwie za naszych chorych i w modlitwie o uzdrowienie, to słowa z drugiego czytania. Posłuchajcie raz jeszcze. Nie takiego bowiem mamy arcykapłana, który by nie mógł współczuć naszym słabościom. Czyli obracając te słowa, zobaczcie, jakiego mamy arcykapłana Jezusa, który współczuje naszym słabościom. Jezus ma współczucie, kiedy widzi, jak cierpisz. I co więcej, autor listu do Hebrajczyków nas wzywa. Przybliżmy się więc z ufnością do tronu łaski, abyśmy doznali miłosierdzia i znaleźli łaskę pomocy w stosownej chwili. I wierzę, że to słowo dzisiaj tak pięknie pasuje też do naszej modlitwy. Przez to słowo sam Bóg nas zachęca. Przybliżmy się z ufnością do tronu łaski, a doznamy miłosierdzia i znajdziemy łaskę pomocy, bo to jest właśnie ta piękna, stosowna chwila. Jezu, Przyjmij nasze serca. Jezu, ja chcę Cię najpierw przeprosić za to, że, że tyle razy Cię zawiodłem i chcę Cię przeprosić za, przede wszystkim za moje wywyższanie się nad innymi, za moją pychę, za moje zadufanie w sobie. Chcę Cię prosić Jezu za, przeprosić Jezu za to, że tyle razy Cię zawiodłem, a jednocześnie chcę Ci dziękować za to, że Ty ciągle mnie wzywasz do siebie, ciągle wzywasz nas, mówiąc: przybliżcie się z ufnością. A więc przychodzę z ufnością i proszę, zmień moje serce, zmień moje serce na wzór Twojego, abym służył i kochał tak jak Ty. I proszę Cię też, Jezu, za moimi siostrami i braćmi, wylej swoje miłosierdzie i swoją łaskę, szczególnie na tych, którzy dzisiaj potrzebują pomocy. Uzdrawiaj chorych, którzy tu są, uwalnij zniewolonych i spraw, byśmy doświadczywszy Twojego miłosierdzia, ogłaszali, ogłaszali wszystkim, jak jesteś dobry. Amen.